Rywalizacja w Pucharze Świata w skokach narciarskich nabiera tempa. Dzisiaj jesteśmy w Trondheim, gdzie za chwilę rozpocznie się kolejny konkurs z cyklu właśnie Pucharu Świata. W dzisiejszych zawodach wystartowało 6 polskich zawodników. 4 z nich zakwalifikowało się do drugiej części dzisiejszych zawodów. Oprócz Kamila Stocha faworytami dzisiejszych zawodów są na pewno Severin Freund, Peter Prevc czy Grzegorz Schlierenzauer. Warto, no, miejmy nadzieję, że forma naszych skoczków, naszego skoczka zwyżkuje, że będzie tym, który
No ja zaraz wezmę, zrobię, no. Ja kiedy nie robię?
tegoroczną klasyfikację generalną Pucharu Świata.
Zawsze.
No a też warto pamiętać, że za pasem Mistrzostwa Świata w lotach narciarskich, które w tym roku odbędą się w Harrachowie. Kamil Stoch obecnie ma 103 punkty przewagi nad Słoweńcem Peterem Prevcem, ale jego głównym rywalem wydaje się być Severin Freund, który jest w bardzo dobrej dyspozycji, a we wczorajszych kwalifikacjach pobił rekord skoczni od kilku sezonów należący do Daikiego Ito. Szykują się duże emocje i miejmy nadzieję, że będziemy świadkami kolejnego triumfu Polaka, który jest na jak najlepszej drodze do zwycięstwa w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. W serii próbnej przed konkursem Piotr Żyła zajął piąte miejsce, a Kamil Stoch szóste. Warto wspomnieć o tym, że nasz mistrz olimpijski startował w bardzo trudnych warunkach. Trwa druga seria konkursu indywidualnego. Za nami skoki 11 zawodników. Prowadzi na razie Severin Freund, Niemiec, któremu nie wyszedł pierwszy skok. 126,5 metra, w drugim jednak znacznie lepiej, 135,5 metra i w tej chwili prowadzi z notą 248,5 punktu. Drugi jest Czech Antonin Hajek, 122 i 132,5 metra, nota o 6,1 punktu gorsza. Na miejscu trzecim mamy Norwega Andreasa Stjernena, 126 w pierwszej, 130,5 w drugiej serii, no i nota łączna 14,3 punktu gorsza od Severina Freunda. Za nami skoki także już dwóch Polaków, Jana Ziobrę i Macieja Kota. Jan Ziobro w drugiej serii 127,5, w pierwszej 1,5 metra bliżej, w tym momencie na miejscu piątym, na miejscu siódmym klasyfikowany jest Maciej Kot, 123 metry w pierwszej, 125 metrów w serii drugiej. W pierwszej serii najlepszą notę uzyskał Roman Koudelka, Czech, 136,6 punktów po skoku na odległość 137 metrów. Drugi jest Anders Bardal z Norwegii, 136,5 metra i zaledwie 0,2 punktu straty do Czecha. Na miejscu trzecim jest na razie Austriak Andreas Kofler, także 136,5 metra i strata do Czecha równych 2 punktów. Dziesiąty jest Kamil Stoch po skoku na odległość 127 metrów ze stratą 14,1 punktu do Czecha. 14 jest Piotr Żyła. Mówiłem już o Janie Ziobrze i Macieju Kocie. Oni byli po pierwszej serii, Kot 21, Ziobro 23. Warto powiedzieć o wielkiej sensacji, bowiem już po pierwszej serii zawody zakończył Peter Prevc. On dzisiaj zajmie miejsce 45, nie dopisze do swojego konta punktów w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. W pierwszej serii uzyskał odległość zaledwie 116,5 metra, no i odpadł z dalszej rywalizacji. Odległością kwalifikacyjną okazało się 121,5 metra. Norwega Rune Velty o pechu może mówić Dawid Kubacki, który awans do drugiej serii przegrał zaledwie o 0,2 punktu. Trwa, jak mówiłem, druga seria. Przed momentem skoczył Tom Hilde, on w tym momencie jest trzeci, 127,5 metra w drugiej serii, w sumie nota łączna 249,9 punktów. Teraz 17 po pierwszej części rywalizacji Austriak Gregor Schlierenzauer też nie wyszła do końca tak, jakby to chciał Austriak. Pierwsza seria konkursowa. Teraz no próba niezła, aczkolwiek trochę zabrakło do tego, aby objąć prowadzenie. Musiał skoczyć 127 metrów, teraz skacze 126,5, ale dostanie 5 punktów za niesprzyjające warunki atmosferyczne, więc to może skłaniać ku temu, że on będzie liderem. Jednak nie, jednak jest drugi, przegrywa o 4,2 punktów z Severinem Freundem, którym tym samym pnie się w górę klasyfikacji generalnej dzisiejszego konkursu na skoczni Grefsen w Trondheim. Z 19. belki startowej toczy się ta druga część konkursu indywidualnego. Jeszcze do końca sezonu zostaną nam zawody niedzielne w Oslo, później w przyszłym tygodniu, w czwartek kwalifikacje, w piątek, sobota, konkurs indywidualny, niedzielę drużynowy Mistrza Świata w lotach, no i za 2 tygodnie dwa konkursy indywidualne, jeden drużynowy podczas finału Pucharu Świata, nie na mamucim obiekcie, tylko na tym nowym, dużym w Planicy. Teraz dobry skok Słoweńca właśnie Jerneja Damiana, 131,5 metra. On będzie najprawdopodobniej teraz nowym liderem. Minus 1 punkt za wiatr pod narty, noty od 18,5 do 19 punktów i faktycznie jest liderem o 80, czyli mniej więcej o pół metra w tym momencie wyprzedza Severina Freunda. Jernej Damian. Punkt skoczni Granasen to 124 metry, punkt Hillside 140 metrów, za belkę otrzymuje się za belkę w dół plus 4, za belkę w górę minus 4 punkty, no i przelicznik wiatru za każdy metr na sekundę dodaje się bądź odejmuje 11 punktów. Jan Matura, 34-letni reprezentant Czech już w powietrzu, dostał tego noszenia, no i niezła próba Czecha, 131 metrów teraz, ale aż 0,6 metra na sekundę pod narty. Wiatr reprezentanta naszych południowych sąsiadów będzie w tym momencie w pierwszej trójce. Najprawdopodobniej Czech, jednak nie, jednak jest piąta, ale ten ścisk w czołówce jest duży, bowiem do trzeciego w tym momencie Schlierenzauera traci 2 punkty, a do liderującego Jerneja Damiana traci 7 punktów. No a teraz trzymajmy kciuki, bo na belce startowej zasiada już reprezentant Polski pochodzący z Wisły Piotr Żyła w pierwszej serii 129,5 metra, no i miejsce 14 po pierwszej serii konkursu na skoczni Granasen. Teraz musi skoczyć około 137 metrów, jeżeli chce objąć prowadzenie. No i niezły skok. Tu należy pochwalić reprezentanta Polski. Chyba wreszcie powróciła forma do naszego zawodnika. 132 metra, więc poprawił się w porównaniu z pierwszą serią. Powinien być w tym momencie w pierwszej piątce drugiej serii. Piotr Żyła jest nawet trzeci, a więc wydaje się, że minimalnie spadnie w porównaniu z tym, co było w pierwszej serii, ale i tak powinien być niezły występ naszego zawodnika. Więc Piotr Żyła trzeci, więc w najgorszym razie będzie na miejscu 16. Teraz 13 po pierwszej części zawodów Marinus Kraus, reprezentant Niemiec. Teraz musi skoczyć około 136 metrów, ale absolutnie nie ma tego skoku. Zaledwie 123,5 metra, czyli poniżej punktu konstrukcyjnego. Może dziwić to też dlatego, że miał wiatr pod narty. Może nieduży, ale na pewno korzystny w tym momencie. Dalekie 13. miejsce Marinusa Krausa, to oznacza, że spadnie nie tylko za Piotra Żyłę, ale także i Jana Ziobrę, wyprzedzi z trójki Polaków, która nam się na razie zaprezentowała, tylko Macieja Kota. Nie mówiłem jeszcze o Klemensie Murańce, O szóstym z naszych reprezentantów w pierwszej serii skoku jednak wybitny nie wyszedł, 118,5 metra i ostatecznie zakończył zawody na miejscu 39. Teraz Jaka Chwala, reprezentant Słowenii, musi skoczyć około 136 metrów, jeżeli chce objąć prowadzenie, ale także nie ma tej odległości. 118,5 metra zaledwie reprezentant Słowenii, ale o tyle przed chwilą skoczył porównywalną odległość Marinus Kraus przy wietrze prawie pół metra na sekundę pod narty. Tak teraz Jaka Chwala miał pół metra na sekundę wiatr w plecy, ale to nie zmienia faktu, że będzie dopiero na miejscu 15 klasyfikowany reprezentant Słowenii, więc za wszystkimi Polakami jest 15 po skokach 19 zawodników. Teraz zaprezentuje nam się na belce startowej reprezentant Austrii, zwycięzca tegorocznej edycji turnieju czterech skoczni, imprezy rozgrywanej na skoczniach w Oberstdorfie, Garmisch-Partenkirchen, Innsbrucku i Bischofshofen, czyli Thomas Diethart, zawodnik, który wywalczył srebrny medal Igrzysk Olimpijskich w Soczi, był czwarty na obiekcie normalnym w rywalizacji indywidualnej. No i teraz dostał znak od Aleksandra Pointnera, aby wykonać swoją próbę. Już w powietrzu, jak dobra prędkość na progu 94 km na godzinę, ale słaby skok zawodnika austriackiego. Musiał skoczyć 132 metry, jeżeli chciał objąć prowadzenie, ale skacze zaledwie 120 metrów i to absolutnie mu w tym momencie nie da prowadzenia. Najprawdopodobniej nie będzie go nawet w pierwszej dziesiątce. No nie, jednak się zmieścił w tej pierwszej dziesiątce, jest w tym momencie na miejscu dziewiątym, a więc z 11 spadnie najprawdopodobniej na 20 miejsce. Bardzo niezadowolony Thomas Diethart. Teraz zaczął intensywnie padać deszcz. Za nami skoki 20 zawodników, prowadzi Jernej Damian ze Słowenii, 249,3 punktu, drugi ze stratą 0,8 punktu jest Niemiec Severin Freund, a trzeci Polak Piotr Żyła, który ma notę gorszą o 4,6 punktu od Damiana. A teraz już w powietrzu lider klasyfikacji generalnej Pucharu Świata, czyli Kamil Stoch. No i brawo, bardzo dobry skok Polaka, chociaż troszeczkę pewnie liczył na więcej nasz zawodnik. 127 metrów, czyli tyle, ile w pierwszej serii. Musiał skoczyć około 132 metrów, jeżeli chciał objąć prowadzenie. Będzie więc na pewno w pierwszej piątce, dostanie 4 punkty za wiatr i jest trzeci Kamil Stoch, a więc wyprzedzi Piotra Żyłę, będzie tuż za Sewerinem Freundem. Szkoda, bo najprawdopodobniej spadnie z pierwszej dziesiątki po dwóch zwycięstwach z rzędu Kamil Stoch. Teraz Anssi Koivuranta, 25-letni reprezentant Finlandii, zawodnik, który wygrał zawody Pucharu Świata w Innsbrucku. To były zawody turnieju czterech skoczni.
Teraz musi skoczyć około 132 metrów, jeżeli chce objąć prowadzenie. No i to jest niezły skok, aczkolwiek też sporo zabrakło do tego, by objąć w tym momencie prowadzenie. 126,5 metra, będzie o 4 punkty za wiatr i jest tuż za Kamilem Stochem o 0,4 punktu. Polak wygrywa z reprezentantem Finlandii. To jest dobra informacja dla nas, gdyż to pozwala realnie myśleć, że jednak Kamil Stoch utrzyma miejsce w czołowej dziesiątce. W tym momencie w najgorszym razie będzie na miejscu 11. Im wyższe miejsce, tym lepiej, bowiem warto powiedzieć, że Peter Prevc, przypomnij właściwie, że Peter Prevc nie zakwalifikował się do drugiej serii, no jako że Kamil ma 103 punkty nad nim przewagi w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata, to tę przewagę jeszcze powiększy. Damian i Freund to tymczasem pierwsza dwójka dzisiejszego konkursu, a w powietrzu już Stefan Kraft. No ale to był skok, który na pewno nie da mu w tym momencie objęcia prowadzenia, 124 metry, ale warunki niezbyt korzystne, dostanie 7 punktów aż za niesprzyjające warunki atmosferyczne. Noty jednak słabe, 17,5, 18 punktów i nie będzie go w tym momencie w czołówce. Na razie jest piąty reprezentant Austrii, a więc on także nie wyprzedzi Kamila Stocha, wyprzedzi niestety Piotra Żyłę. No i wtedy sam można już powiedzieć, że na pewno Kamil Stoch utrzyma miejsce w czołowej dziesiątce. Dmitrij Wasiliew, reprezentant Rosji, już bardzo doświadczony zawodnik, dosyć nieoczekiwanie w tej pierwszej dziesiątce się znalazł po wielu nieudanych konkursach, 134,5 metra w pierwszej serii, no i miejsce siódme po skokach w pierwszej serii. Teraz musi skoczyć 126 metrów, jeżeli chce objąć prowadzenie, ale nie ma tej odległości, nie wyprzedzi, więc Kamila Stocha nie wyprzedzi też najprawdopodobniej i Piotra Żyłę, zaledwie 118,5 metra, ale też niekorzystne warunki, pół metra na sekundę w plecy reprezentanta Rosji, ale bardzo daleki, dopiero 16 miejsce będzie, więc nawet za Janem Ziobro reprezentant Rosji wyprzedzi tylko, jeżeli chodzi o reprezentantów Polski, Macieja Kota. Tak na dobrą sprawę wszyscy nasi zawodnicy tej drugiej serii skoczą w klasyfikacji generalnej. Michel Hayböck teraz, także uczestnik srebrnej drużyny Igrzysk Olimpijskich w Soczi. Teraz już na rozbiegu mamy Austriaka, który teraz musi uzyskać odległość około 128 metrów, jeżeli chce objąć prowadzenie. Wiatr jednak w plecy. No i ta próba nie pozwoli na to, aby w tym momencie być na czele. 6 punktów za wiatr w plecy dostanie reprezentant Austrii, 124 metry, a więc powinien być w tym momencie czwarty, a więc też za Kamilem Stochem Austria, chociaż na to musimy poczekać na te oficjalne wyniki, a jednak niestety wyprzedza Polaka. Przewaga z pierwszej serii wystarczyła na to, by wyprzedzić naszego zawodnika, plus jeszcze większa ilość dodanych oczek. W tym momencie jest trzeci Hayböck ze stratą punktu i 0,2 do cały czas prowadzącego Słoweńca z Jerneja Damiana. No i teraz Reruhi Shimizu, zwycięzca wczorajszych kwalifikacji, który popisał się znakomitym skokiem na odległość 136 metrów. Teraz jest piąty po pierwszej serii. No i wydaje się, że utrzyma to miejsce także na zakończenie dzisiejszego konkursu. 128 metrów, czyli mniej więcej tyle, ile musiał skoczyć, aby objąć prowadzenie. Jeszcze dostanie do tego 6 punktów za wiatr. I tak jest, on w tej chwili jest pierwszy ze sporą przewagą nad Jernejem Damianem o 7,3 punktu wyprzedza reprezentanta Słowenii, a więc Shimizu już na pewno na miejscu piątym co najmniej zakończy dzisiejszą rywalizację. No a teraz czwarty skoczek rywalizacji Pucharze Świata w tym sezonie, srebrny medalista olimpijski z Soczi w konkursie indywidualnym, brązowy w konkursie drużynowym, 41-letni reprezentant kraju kwitnącej wiśni Noriaki Kasai. Teraz musi skoczyć około 130 metrów, jeżeli chce wyprzedzić swojego rodaka, czyli Reruhi Shimizu. Niezła parabola, lot, no i piękny skok Japończyka. Teraz wiatr osłabł przy jego próbie, bo będzie miał dodany, ale tylko punkcik. No ale ta próba bardzo udana, 132 metry, no i on będzie nowym liderem, już będzie co najmniej na miejscu czwartym, a więc blisko tego, by zająć dzisiaj miejsce na podium, aż o 4,8 punktu wyprzedza w tym momencie Noriaki Kasai Reruhi Shimizu, a więc to on jest w tej chwili liderem na czele, mamy więc dwóch reprezentantów Japonii. No a za moment Andreas Kofler, to już ta walka bezpośrednio o medale, bo będziemy obserwować zawodników z pierwszej trójki. Andreas Kofler 136,5 metra w pierwszej serii, a więc jest szansa na to, by popisać się dobrym skokiem. 132 metry musi skoczyć, jeżeli chce objąć w tym momencie prowadzenie 29-letni reprezentant Austrii. No i teraz ładny skok, chociaż czy to wystarczy, aby wyprzedzić Kasaiego 131,5 metra, czyli 0,9 traci już na samej odległości. Będzie miał tyle samo punkt dodany za wiatr, noty podobne 18, 18,5 punktu. Drugi będzie na pewno, ale czy to mu da miejsce na podium? Zadowolony Aleksander Pointner i w tym momencie jest liderem Andreas Kofler o 3,5 punktu, czyli prawie o 2 metry wyprzedza Noriakiego Kasaiego, reprezentant Austrii. Może się cieszyć po długiej przerwie z podium w klasyfikacji w konkursie indywidualnym Pucharu Świata. No i teraz Anders Bardal miał zaledwie 0,2 punktu straty do Romana Koudelki po pierwszej serii. Prowadzi Andreas Kofler, drugi jest Noriaki Kasai, miejsca Polaków 7 Stoch, 10 Żyła. Teraz Bardal, niezły skok, 131 metrów, dostanie 5 punktów za wiatr, a więc powinien być w tym momencie liderem i być pewien tego, że staje na podium. Mówiłem o Stochu Żyle, 19 jest Ziobro, a 23 w tym momencie Maciej Kot. Teraz czekamy na noty dla Andersa Bardala, czy będzie liderem, czy będzie co najmniej drugi. Tak jest, o prawie 5 punktów, 4,4 wyprzedza Andreasa Koflera i Norwega i Austriaka zobaczymy już na pewno na podium. No a na belce startowej pozostał nam już tylko jeden, pozostał nam już tylko reprezentant Czech, 24-letni zawodnik z naszej południowej granicy Roman Koudelka w pierwszej serii, zawodnik, który skakał z bardzo niskim numerem startowym, bo zaledwie szóstym skoczył 137 metrów. Teraz musi skoczyć 130 metrów, jeżeli chce wygrać. 94 km na godzinę prędkość na progu, no i to jest za słaby skok, by dzisiaj wygrać. Nie będzie podium najprawdopodobniej nawet dla Czecha, bo zaledwie 125,5 metra, ale skakał w najgorszych teoretycznie warunkach, bo dostanie aż 9 punktów za wiatr w plecy. No i w tym momencie jest dopiero czwarty, przegrywa podium o 1,8 punktu, a więc niestety nie ma miejsca na podium dla Czecha, ale bardzo zadowolony jest i tak z siebie 24-latek. On pewnie bardzo liczy na to, by zająć właśnie czwarte, a może i nawet wyższe miejsce w Mistrzostwach Świata w lotach, które już w przyszłym tygodniu w czeskim Harrachowie. A więc Anders Bardal z Norwegii zwycięzcą dzisiejszego konkursu, 136,5 w pierwszej, 131 w drugiej. Te odległości, które uzyskał, nota łączna 269,3 punktu. Drugi Austriak Andreas Kofler ze stratą 4,4 punktu, a na miejscu trzecim plasuje się najstarszy dzisiaj, biorąc udział w zawodach skoczek, czyli Japończyk Noriaki Kasai. On uzyskał odległość 135,5, 132 metry, no a nota jego łączna 261,4 punktu. Dla Bardala to szczególne podium, bowiem on mieszka w Trondheim, więc na pewno będzie szczególnie miło mu stanąć na tym najwyższym stopniu podium. Miejsca Polaków, dziewiąty Kamil Stocha, więc przesunął się nieco w porównaniu z pierwszą serią, bowiem był dziesiąty, ale mimo wszystko to jest i tak kapitalny konkurs, bowiem powiększa Kamil Stoch swoją przewagę nad Peterem Prevcem, który, jeszcze raz przypomnę, nie zakwalifikował się do drugiej serii.
Miejsce 12 Piotr Żyła, także dobry występ naszego zawodnika. Na pozycji 21 sklasyfikowany Jan Ziobro i 25 Maciej Kota, więc 4 z 6 zawodników w punktowanej 30 nam się zaprezentuje, no i zaprezentowało, no i miejmy nadzieję, że w kolejnych konkursach będzie co najmniej tak samo, a może i lepiej. Troszeczkę szkoda, że nie zakwalifikował się do drugiej serii Dawid Kubacki i Klemens Murańka, zwłaszcza szkoda Dawida Kubackiego, który zajął to pechowe 31. miejsce dla skoczka narciarskiego, ale co cieszy, kolejne punkty do swojej przewagi nad Peterem Prevcem dorzuca Kamil Stoch, a to oznacza, że już jest coraz bliżej zwycięstwa w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata, a więc kolejny udany konkurs w jego wykonaniu, wprawdzie dzisiaj po dwóch zwycięstwach w Lahti i Kuopio bez podium, 9. miejsce, ale mimo wszystko myślę, to jest niezły dla niego występ w Pucharze Świata. Kamil Stoch za to 9. miejsce zyska 29 punktów, a więc 132 punkty przed ostatnimi trzema konkursami Pucharu Świata. Taka będzie ta oficjalna przewaga Kamila Stocha nad Peterem Prevcem. Trzeci w Pucharze Świata będzie cały czas Severin Freund. Na czwartym miejscu umocni się Japończyk Noriaki Kasai, a na miejsce piąte wskoczy zwycięzca dzisiejszego konkursu Norweg Anders Bardal. Ja już za uwagę dziękuję. Do usłyszenia.